Siemano, siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kamerą od Agaty nagrywam, trochę w innej rozdzielczości. Obejrzymy, jak to się sprawdzi, czy mój komputer da rady to obsłużyć. Dzisiaj muszę zasypać sobie rozsiewacz zaksanem i być gotowym właśnie tutaj na wyjazd. Dzisiaj były fajne warunki, jak przyszłem z roboty było -2, no ale nie chciało mi się już tu jechać. Spać mi się strasznie chciało, bo po nocce, no i go posiejemy w poniedziałek. W poniedziałek też ma być mrozik. Dzisiaj taka temperatura odczuwalna koło zera, zimny wiater. No, zapniemy cyklopa do Ursusa i pojadymy właśnie tam pod nawozy. Tu wczoraj była awaria, wysypał się nawóz z rozsiewacza. Przyjechał, że wysypać nawozy z rozsiewacza, ale rozsiewacz mnie ubiegł, bo popuściły się w nocy. O, było zbierania, bo popuściła hydraulika. Zapomniałem zamknąć zaworów, a zostało mi tam 100 kilo pulanu i właśnie popuściło. Dobra, tu łańcuch, wszystko. Śruba jest, ok. Dobra, widzicie, tu na razie bałagan, maras. Będziemy to sprzątać za jakiś czas, no jak się ociepli. No teraz już mnie nic nie goni, już po telewizji, no to spoko. O telewizji wam tam opowiem w innym odcinku, może tym wcześniejszym. To już będzie, nie wiem jak to się wszystko zgro. Dobra, palimy Ursusa i jadymy pod Big Bagi. Dobra, cyklop podstawiony, teraz idziemy po rozsiewacz. Tylko jeszcze muszę wymienić tam śruba rzymską na mocniejsze, bo teraz wziąłem taką z 60 gównianą. Ale nam strasznie mały skok, no i tu nie idzie już pokręcić. Troszkę się zaszpanuje. Tu mam naszykowano jakaś moja, co z opryskiwacza jest. No. Tu łopata do śniegu, tu łopata do zboża, super się spisała z tymi nawozami. O, tu mam naszykowaną śruba. Tylko musimy podłożyć paleta, żeby zeprzeć rozsiewacz. Mam teraz wyzamiatane. Właśnie z tego powodu, że ta telewizja tu przyjechała, to ogarnęli plac. Jest nawet dość czysto teraz. No ale długo to tak będzie, to nie wiem. O, tu my w pługu wymieniali elementy, zostały żyletki. Dobra, troszkę na dół. Aha, tu jeszcze coś nie zamknę tego. Tu coś się stało z gwintem. Jakimś cudem się uszkodził. Nie idzie tego przekręcić, muszę wyszlifować. I wtedy się uda. Ale czemu tak się stało? Co to za tarcza zaś, Boże. Jest naprawione, możemy zakładać. Możemy jechać dalej.
Opuszczamy sobie rozsiewacz. Dobra, idziemy teraz po nóż. Jeszcze sobie wezmę nożyk, bo nie mam tu żadnej kosy przygotowanej. O, dobrze, tak może stać. A, jeszcze zamknąć go. Dobra. Zamknąć zawór jeszcze. O, ała. Ała, tak. Tu mamy wszystko. No, dobra. Nie ma noża, idziemy po nóż. Tu jest. Dziadek zostawił sobie rękawiczki. Jest nóż. No to odpalamy Ursusa i bierzemy pierwszego Big Baga z Aksanu. Tej łyżki nie odpiną, bo jeszcze będzie kopane. O. Dobra. Ten cyklop strasznie głośno chodzi. Ta pompa tak wyje. A to przez to, że ta pompa jest mocniejsza niż powinna być. To jest jakoś grubsko założono. Czyli kopalniano. Dobra. Już woda kapie. Tu. Nie chcę, żeby ta woda się wlała. Jak będę powoli wsypywać, to może to wyleci tam bokiem.
Ale sypie się. Te dwa big bagi to mi zostaną jeszcze trochę na rzepak, bo... Dobra, to powiem później, jak to wsypia. Dobra, zgaszymy z tego, żeby nie przeszkadzał. Ale co wam powiem, no tam mi pisaliście, że na betonie zrobi się bryła z tego. No ale się nie zrobiła. Czyli mit obalony. Bryła się nie zrobiła, jest wszystko dobrze. Mogę tak stawiać, no trzeba przykryć dobrze, żeby tam za dużo wody nie leciało. Wiadomo, zawsze coś tam z tej plandeki plały zleci, no ale to są niewielkie ilości. Dobra, Zaksan. Wsypujemy następnego Big Baga, no. Może jeszcze zdjęcie zrobimy na miniaturkach. Jaka jest telefon. Ja tu sobie zdjęcia robię, a to by się urwało i kapa. Kapa na KFC. No dobra, tnymy to, nie przedłużamy. I chowamy pod wiata. Cyklopa, nie wiem, jak postawić też pod wiata damy. O. Jeszcze trzeba go ustawić, ale w niedziela przyjadę sobie. Dzisiaj mamy sobota, czyli jutro przyjada. Dobra. Dobra. Rozsiewacz stoi przygotowany. Czekamy teraz na przymrozek. Niech to błoto przymarznie. Tu mam reszta tego pulanu. <clears throat> To mysioli. No nie wysioli wszystkiego, bo nie było potrzeby. Kurde, tu ten plac trzeba by wybetonować albo coś takiego. Patrzcie, jak tutaj z tych kół odpada. No i tu się cały czas nawozi takiej gliny. Później jest glina z kamieniem zmieszano. No tu na pewno to trzeba wyłożyć dotąd. Tutaj jakoś. A najlepiej by było właśnie całe. Całe, no chociaż przed tą wiatą, żeby było, bo tam będą betony, to tu też by to było fajne.
Przykryjemy se tu, bo tu jeszcze zostało mi trochę polifoski. A to bych musiał przesunąć na środek bardziej. O, ile tu tego zostało? Niedużo. Dobra, tu mam RSM przygotowany pod rzepaki, ale dołek dupy. I na razie nie mam dysz. Dopiero będę miał w przyszłym tygodniu. Za dużo na głowie. No i nie zamówiłem na czas. Przykryjemy to. I kończymy odcinek. Dyszę zamówiłem 0,5 z MMA-tu. O kurde. No i to będzie tyle w tym dzisiejszym odcinku. No taki odcinek, wiecie, przygotowanie do siewu nawozów. Pewnie tam już większość ma posiotę, bo jest tak zawsze po tyle. No ale na pszenicy już jest pulan, teraz pójdzie na pszenica Zaksan i na rzepaki Zaksan. Na rzepak sypna ile tam 100 kilo, żeby tylko coś dostało. A później będziemy z tym RSM-em dali działać. Dobra, chowia cyklopa i tyle. Trzymcie się, na razie, hej.